No, witam jak zwykle niezwykle gorąco w ten marcowy dzień. Honda Deauville 700. Jak podnieść zbiornik, jak się dostać do filtrów paliwa, do filtra powietrza, to wszyscy mogą znaleźć. Honda Deauville i statorki. Wojtek to pięknie pokazał. Z tymi plastikami więcej strachu jak problemu. Natomiast motocykl ma 13 600 parę mil. Pierwszy raz, bo widzę po śrubach, że są wszystkie pięknie umalowane, nigdy nie były dotykane. Jeszcze są oryginalne śrubeczki. Pierwsza wymiana filtra powietrza po 12 latach. Więc komisyjnie zobaczmy, co tu się dzieje pod kopułą. I bum! Filtr był wymieniony czyli jednak było ściągane, zdejmowane. No to jestem w szoku. W 22 roku był filtr czyszczony. No to teraz motocykl ma parę, dosłownie 2 albo 3 tysiące mil. Mogę to sprawdzić, ile miał. No, to jest angielski serwis. No, powiedzmy sobie, szału nie ma, ale tam leży nowiutki. Tam, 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 tam. Na stole. Tam leży nowiutki filterek. Ciąg dalszy to będą świece i regulacja zaworów. Jak będzie coś ciekawego, to dogram. Tak więc prace przebiegły w miarę sprawnie nad przednim cylindrem. Luzy zaworowe były już poza specyfikacją dolną. Na ssącym dziesiątka wchodziła z wyczuwalnym, delikatnym oporem. Między 0,13 a 0,17 mm są luzy na zaworach ssących, więc trzeba je było delikatnie popuścić. Na wydechowych podobnie, tam jest 0,20. 15 wchodziła z wyczuwalnym oporem, tam jest 0,17 do 0,23, więc też były już troszkę ciasne, chociaż silnik pracował perfekcyjnie, bez żadnych zarzutów. No ale z ciekawostek technicznych dobrze jest sobie wykręcić ten zawór. To jest taki zaworek płytkowy.
Odpowietrzający czy napowietrzający skrzynię korbową, mniejsza o jego znaczenie. Tutaj jest kluczyk 8 mm. Po popuszczeniu dekla bardzo ładnie się odkręca. Natomiast warto go zdjąć, bo przy montażu jest łatwiej, on tutaj uwadza o tą rurkę. Ja sewkę sobie wykręciłem, żeby mieć więcej miejsca na rękę i dużo łatwiej jest założyć dekiel bez ryzyka przyszczypania gdzieś uszczelki, a tutaj jest w miarę ciężko jednak manewrować tym deklem. Po lewej stronie tam jest półksiężyc, tam nawet instrukcja, o, na tylnym pokażę. Tutaj warto dać cięsieńką warstewkę silikonu. Ja dałem Wiktora Reńca, taki czarny silikon. Uważam, że jest bardzo dobry. Ciąg dalszy z ciekawostek. Do opaski przepustnicy z prawej strony ja użyłem takiego składanego śrubokręta, ponieważ on 22 cm długości wchodzi tutaj pod obudowę, pod ramę, mieści się. Musi wejść między węże chłodnicy i wtedy jest dostęp do tej opaski. Chwilę mi zeszło, <laughs> zanim to rozkminiłem. Z drugiej strony jest trochę wygodniej, jest więcej miejsca. Kolejne ciekawostki, świece chyba były wymienione. Zawory nie były regulowane. Widać to było po uszczelkach, po śrubach. Do świec przysługuje nam taki klucz. Oczywiście pomagier, kontrola jakości musi być. To jest oryginalny klucz z zestawu. Sześciokąt na 12 mm, no, imbus 12. Użyłem klucza też oryginalnego z zestawu 12 mm. Tutaj ładnie, a jedną ręką to tak trochę do kitu, ale... A nie, przepraszam, nakłamałem. Dziesiątka. No właśnie. Dziesiąteczka, w ten sposób się to składa. I on tutaj musi być klucz łamany, ponieważ tutaj jest no dość ciasno, dość problematyczne to jest. Jest to wykonalne, fabryka opracowała sobie tak, jak opracowała. Świece wykręcone. Wygląda, że były wymienione, bo świece wyglądają bardzo ładnie. I co dalej? A dalej mamy jeszcze jeden taki śmieszny zaworek. Właśnie Od napowietrzania komór korbowych ten zaworek, jego nie rozkręcajcie tutaj, on nie jest przykręcony do obudowy filtra, tylko jego należy z filtra wypiąć. Z ciekawostek, no to cewkę wykręciłem, żeby mieć więcej miejsca. I co, jak coś ciekawego wypatrzę, wynajdę, to jeszcze dogram. Tak więc lecimy teraz z drugim cylindrem. Tutaj mamy klucz nasadowy 17, wchodzi tutaj ładnie. Tutaj mamy drugi koreczek i tam powinno być widać. Jest. Widać literkę F, T i kreseczkę. To się ma pokrywać. Kamera, o, teraz widać, że się pokrywa. I co, teraz szukamy. To jest FT front top. Teraz szukamy RT rear top. No to będzie troszeczkę schodów, ale światełko jakoś tam dociera. Jak nie tak, to może tak. Spróbujemy teraz znaleźć drugi cylinder. Pomalutku obracając. Jedną ręką to sobie można. Dobra. Przerwałem na chwilkę nagrywanie, bo jednak co dwie ręce to dwie ręce. Tutaj mamy teraz ładnie widać. Widać? Widać. RT, czyli rear top. Pytanie tylko, czy w tej chwili mamy zawory luźne? Tak. Są luzy na wszystkich czterech. Czyli co? Pozostaje kluczyk dziesiątka, śrubokręt i I regulujemy zaworki. Tu widać, że te klapią i te też klapią. No, pod palcem czuć, że nie za wielkie te luzy są. Olej coś nie za ładny, ale to nic. Płukaneczkę się wrzuci motocyklową, przeznaczoną do silników z mokrym sprzęgłem. To jest dość znaczące. No i co? No, lecimy dalej. I właśnie tutaj jestem już na etapie montażu przepustnic. Chciałbym Wam pokazać właśnie tutaj śrubokręt ma dosłownie na dwa palce miejsca. Przechodzi tuż pod ramą, pomiędzy wężami wodnymi i tam widać wynocha. Nie widać, nie widać, nie widać. Widać. O, tam końcówka do opaski dostaje. Więc jeżeli ktoś będzie miał taki śrubokręcik, to będzie w domu. Wadą tego śrubokręta jest jego składany, no to, że jest składany i się lubi rozsunąć. Tutaj wchodzi ten najkrótszy śrubokręt krzyżakowy, więc tutaj jest sytuacja dużo stabilniejsza. Przy zakładaniu tam opaskę zdjąłem, żeby mi uszczelki nie poszarpało. Guma, łącznik ma taki specjalny wypust, opaska ma otworek i opaska musi trafić na swoje miejsce, nie da się jej przesunąć, niestety musi być tu, gdzie jest. Tak więc pomalutku dochodzimy do finału. O, niech będzie. Oryginalny klucz, świeca tam już jest gwint złapany. Kluczyk dziesiątka nasadowy, tutaj sobie taki malutki założyłem. Ciekawostka, świece były bardzo lekko dokręcone. Sprawdziłem w książce, one są przykręcane tylko na 16 Nm. Tak wygląda świeca, którą wykręciłem. Wygląda na zupełnie nową. Chociaż trochę tam brudu na niej jest, ale świeca wygląda perfekcyjnie. Przerwa na świecy 0,85 mm, czyli po środku parametrów podanych przez książkę 0,8 do 0,9. No i co, lecimy? Lecimy ze świeczuszką. Spróbuję tego jakoś nie pokalapućkać. No, paluchy oczywiście muszą wejść, bo jakżeż by było inaczej. Nie będę już obracał.
Gdzie ja tam patrzę? Tu. Skoro nowe świece są zakupione, to nie jest komarek, gdzie dostęp był kluczem do rur. Świeczuszka już pomalutku dochodzi na miejsce. Jest opór. Teraz zmiana klucza. Wiem, że po przedłużce to jest troszeczkę inny moment, ale tu mamy klucz newtonometryczny, praktycznie nowy. Więc lecimy na 16. Jest. Za chwilę będzie druga świeca. I tak jak wam wcześniej mówiłem, ten klucz musi się tam poskładać. Świecę wkręciłem palcami, klucz już założyłem. Teraz spróbuję to jakoś paluchów nie wsadzić w kamerę. O, i tutaj tego miejsca nie jest za wiele. Co tam widać? Coś tam widać. Świeczuszka pomalutku się wkręca. I ponownie użyję sobie malutkiej grzechotki, żeby świecę wkręcić. Nie wiem, czy to widać, jak ten klucz tam się przewraca, bo taka jest jego rola. Przepraszam, że tak kiwam tym telefonem, ale jak sami widzicie, ręka dość mocno zasłania. No dobra, zaraz będziemy dokręcać. Prawdopodobnie kawałeczek filmu był do góry nogami, bo obróciłem telefon, bo mi paluchy właziły do obiektywu. I teraz sobie to dokręcimy. O, strzelił. 16 Nm. Pamiętajcie, żeby klucz zawsze po pracy rozkręcić do pozycji zerowej. I co? Dalej będziemy składać resztę gratów.
Prace powoli dobiegają końca. Jedną z istotnych rzeczy jest dokręcanie tych dwóch korków. Tutaj jest 10 Nm, tutaj jest 15 Nm i uwierzcie mi, że jest to naprawdę bardzo niewiele. Dzięki czemu potem można te korki odkręcić spokojnie, bez zrywania gwintów i tak dalej. Jeżeli coś ciekawego jeszcze wyjdzie, co by warto Wam pokazać, to pewnie w kolejnym filmiku wrzucę. A tymczasem ja się zbieram do spania, a Wam życzę dobrego dnia, dobrej nocy. Zależy, która godzina u Was. Wszystkiego dobrego.